Witajcie! Stęskniliście się za prasówką Monster High? Nie wiedziałam, że się ukaże w marcu, ale w sierpniu się ukazała. Pierwszy numer dwa tysiące dwudziesty czwarty, pamiętacie? Powróciliśmy do Monster High trzeciej generacji, bo dowiemy się w prezencie, że tu są strasznotki, błyskotki. Zaraz to zobaczymy, jak wygląda w środku. Gotowe. Tu mamy naszyjnik taki. To sobie zostawię, bo bardzo ładne to jest. Wygląda jak tarcza. Myślałam, że to jest gumka do włosów, a to jest bransoletka na rękę. A to jest pudełeczko z Draculorą. Nic tu nie ma w środku. Dobra, włożymy je tu do środka. O, hopsiu. No i to też. O, proszę. Będzie tu bezpiecznie. Ale może ja kiedyś takie widziałam, taki art cały. Te nogi Draculory. No dopiero zamknę. Okej. Bezpieczne w pudełeczku są w Draculorze. Zostawiamy. Teraz idziemy zobaczyć. O, widzę, że jest Back to School dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nowe. Tu są teczki, piórniki, pamiętniki, plecaki, piórnik, już chyba mówiłam, zeszyty. Tu jest jakaś podkładka na biurko, blok rysunkowy, blok techniczny, teczka z gumką. No i wiele różnych. Zobaczymy. Są fakty o Draculorze, ale ładna torebka, można sobie tam zrobić. Ale ja nie chcę wycinać, lepiej na ksero wydrukujmy. Tu jest na ostatniej stronie. O, widzę, że jest rozpalony. Dobra. Tu trzeba połączyć swoich zwierzaków. Układanka, puzzle. Tu są. Tu kolorowanka z nietoperzem. Tu jest napis też kolorowanka. A widzę, że są jakieś inne ilustracje, ilustracje, że to Darko Dordewicz chyba robił. A tu mamy taką postać o imieniu pani Oszrik. Ona jest chyba duchem. Tu mamy jakiegoś hamburgera, nie wiem, babeczkę, ziemniaka śmiesznego. Komiksy to już znam. O, co to fajnego? Tu jest quiz. O, mamy takie ubieranki brokatowe. Ostatnio mama mi kupiła mi, jak byłam na wakacjach w Karpaczu. To jest chyba ta moja ulubiona. A, te trzy były jeszcze inne do kupienia. Wspaniała zabawa w świecie Monster High. Popularne serialowe postacie. Co tu mamy? W środku przezroczka.
Jasności w ciemności. Brokatowe ubieranki w środku naklejki. Monster High pomaluj mnie. W środku farby. Monster High sto brokatowych naklejek i zadania. Książki są dostępne w sieciach handlowych, księgarniach online. Amit, bardzo lubię tą serię. Tu trzeba znaleźć różnicę. Na przykład, że iskra jest innego koloru, że jest zielona, a tam jest różowa. Tutaj jest taki. Tu brakuje też iskry. Tu nie ma pieska, tego Barcita. A Draculora coś? Nie widzę Draculory. Poduszka jest. Że brakuje chyba, nie wiem, budzika. A, że, że Clawdeen ma inna pasma włosów. Yy. A dywan? Nie widzę dywanu. No, a tu jest. Ja wiem, jak robić łamigłówkę. Kocyk. Plakat nie wyciągam, po co? To jest Frankie, Clawdeen, Draculora, takie strzałki. Potworne bingo. Tu mamy wszystkich bohaterów. Mamy Clawdeen, Draculora, Frankie, Klo, Laguna, Deuce, Iris, Romulus, Trenerka Thunderbird, Menetar, Penny, Oślik, Barkimedes, Toreraj, Hatch, Gulia, Finnegan, dyrektor Krewnicka, Apollo, Cloud, Puszepkon, Howin, Kuma, Abime, Vlodi. Czasami mogą być błędy. Tu jest Sudoku. Tu są kolejne historie z dreszczykiem. Kolorowanka. Torelej? Nie! Toralej powinno pisać. Tu powinno być A, a nie E. Błąd. Tu jest Deuce, Laguna. Znowu układanka, ale fajnie. Tu horoskop, to już wiemy. Boki zrywać. Tu jest rozpalony, Twyla, Boogeyman i Draculora. O, kojarzę z Sleepover Party. To jest Twyla. Znam tą postać. Ona jest córka Straszydła. I dowcip tu można napisać, ale nie będę pisać. Torebki, a to fajne. No i już reklamę powiedzieliśmy. Fajnie, spodobała się prasówka. Do zobaczenia już za rok. Albo mam nadzieję, że uda mi się coś przegarnąć. I, i niedługo już będzie już back to school, już pora do szkoły się zbliżać się, bo już wakacje się powoli się kończą. Na razie i do zobaczenia z okazji nowego roku szkolnego. Życzę Operetta.